Dobra, już chyba bardziej jej nie dogniotę. Czy dogniotę? Dobra. Trzymaj. Zbieramy od razu, bo to zaschnie. Tutaj, gdzie nam się przymazało, zmywamy od razu. Tu jeszcze gdzieś było takie umazane. Jeszcze tak przeciągnę. I bajeczka. Tynku sobie zawsze zostawcie, jak macie silikonowy, akrylowy czy jakikolwiek. Później można zrobić zaprawkę, prawda? Gdzieś ubrudzicie, to pędzelek, to mleczko się bierze i nie ma problemu tutaj. Ładnie to zakończymy. Kleimy następną, wracamy, jak będziemy robić już niżej, nie? Już będzie troszkę wyższa szkoła jazdy, bo już będziemy musieli zrobić fugę. Kleimy następną. Tu już sobie robimy fugę i fugujemy tym samym klejem. Dlatego, tak jak wspominałem, dobieramy klej pod kolor. Znaczy no taki, jaki chcemy, kolor fugi, nie? Ale powiem wam, deseczka ładnie się łapie, nie zjeżdża. Gdzie ta szpacheleczka moja?
Najpierw sobie tak docisnę wszędzie, że ściągamy. Już tak jak ma być. Dobra, i wałeczek. Już nie ma strachu, że pobrudzimy. To już jest suche, powiem wam. To jest dosłownie 5 minut i to już jest suche. No i dobra. I znowu gąbeczka. Tu, gdzie nam się umazało, delikatnie. Delikatnie zmywamy, żeby bardziej nie umazać. No i teraz fuga, nie? Jeszcze tutaj wyciśniemy ten klej. Przy fudze troszeczkę mało. Zafugujemy. Dobra. I paluch. Nie ma lepszej opcji. I gąbeczka. O, ładna fuga nam wychodzi. Teraz musimy ładnie to zmyć. A na bieżąco nie ma problemu z tym. W tą stronę pójdziemy, to ta deska już będzie czysta. A to taki wzór. Naprawdę ma taki wzorek fajny. Nie jest to jakaś taka gumoleon czy coś, że to gładkie, tylko normalnie ma, nie wiem, jak to się nazywa, słoje czy co. O, i takie miejsca trzeba dopieścić.
Jeszcze mi tutaj troszkę tu brakuje. O. O. Banieczka. Jak z dołu? Dobra, wymierzam. Docinamy następny.